Myślę, że bardzo pozytywnie. Widać to na przestrzeni ostatnich lat, jak zwiększała się liczba drużyn. Obecnie już, no nawet na tym półfinale, tak, to wygląda jak finały za pierwszej edycji, a minęły tylko te 3 lata. Więc widać, że to było potrzebne. No tutaj ambicja była, żeby starego mistrza tutaj dźgnąć. Spróbujemy jeszcze w Rzeszowie.
Każdy mecz był ciężki. Pierwszy mecz był bardzo istotny. Graliśmy z niezłą drużyną, z Wojskową Akademią Techniczną. I tam tak naprawdę jedna bramka w T czy we w T przesądziła o tym, która drużyna awansuje. Myślę, nastawienie dobre, na pewno ten turniej mocno podbudował. Mamy jeszcze 2 miesiące, żeby trochę się przygotować i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Tak, żeby po prostu sobie pograć, to nie jest skomplikowany sport i bardzo się cieszę, że z roku na rok jest coraz więcej tych drużyn. Widzimy na przykład drużyny, które na pierwsze ampy przyjechały tak z zaskoczenia, ale tak im się spodobało, że z roku na rok przyjeżdżają i są w coraz lepszej formie, także no my zawsze czekamy tylko na wiosnę i przyjazd do Warszawy, a teraz jeszcze do Rzeszowa.